Cześć, dzisiaj pokażę Wam funkcję unikatowe. Jest to funkcja, która zastępuje narzędzie usuń duplikaty. Mamy tą funkcję dostępną od wersji 365. No we wcześniejszych wersjach, jeśli właśnie chcieliśmy usunąć jakieś zduplikowane wartości w kolumnie, czy też w tabelce, wybieraliśmy to narzędzie. Dzisiaj pokażę Wam funkcję. Otwieram funkcję unikatowe. Mamy tutaj trzy argumenty. Pierwszy tablica, zaznaczam. Drugi argument nie jest obowiązkowy. Tutaj Excel pyta, czy zwrócić kolumny, czy wiersze. Zostawiamy tak jak jest, bo chcemy kolumny. W trzecim możemy wybrać, czy chcemy zwrócić elementy, które pojawiają się dokładnie raz, tak? Czyli jeżeli na przykład tutaj trójka się pojawia kilka razy, no to jeśli bym wybrał tą opcję, no to trójki w ogóle bym nie miał. Natomiast my chcemy, żeby wszystkie wartości pojawiały się tylko raz, czyli tutaj również to pomijam, zamykam nawias, Enter, następuje efekt rozlania, no i jak widać mamy wszystkie wartości od 1 do 21 w sposób unikatowy. Zadanie drugie. Tutaj mamy nazwiska i imiona, będziemy chcieli to połączyć w imię i nazwisko. No i dodatkowo oczywiście mamy tutaj zduplikowane wartości, jak na przykład tutaj w tym miejscu. Wpisuję funkcję unikatowe, tablica, zaznaczam w tym wypadku najpierw imiona. No i teraz będziemy musieli wykorzystać tak zwany łącznik AND, czyli wybieram Shift 7. Mówię Excelowi, że będę tutaj coś z czymś łączył. No i oczywiście między imieniem i nazwiskiem występuje spacja, czyli tą spację tutaj muszę podać. Oczywiście jako cudzysłów, bo jest to traktowane jako tekst. Następnie znowu łącznik AND. No i tutaj oczywiście wybieramy nazwiska. Zatwierdzam, zamykam funkcję, zatwierdzam Enterem. No i oczywiście wartości mamy mniej, dlatego że nazwiska i imiona, które się powtarzały, już tutaj jako duplikaty nie występują, każdy jest raz, czyli jako unikatowa wartość.